A tutaj kolejna dawka wiedzy, jako że jest to portal informacyjny, także będziemy tutaj informować na temat właśnie propozycji złożonej w Waszyngtonie dotyczącej właśnie obiektów niezidentyfikowanych, które nie istnieją oczywiście. I to po prostu są wymysły, bajeczki. Oprócz tego, że przecież publikowałem nawet w ogóle to, jak się poruszają obcy na Facebooku, chociażby udostępniałem z portalu, który polecam, póki jeszcze istnieje, Horyzont Zdarzeń się nazywa. Tam były przecież nagrania filmowe, podobnie jak na Syberii, zrobione przez Rosjan, jak się poruszają szaraki na przykład w bluzach ludzkich chodziły sobie i w ogóle tak naprawdę istoty właśnie takie były nagrywane na kamerach, że się poruszają, więc jak ktoś uważa, że to nie istnieje, to jest po prostu niepoinformowany, łagodnie rzecz biorąc, nie powinien się wypowiadać. No i teraz właśnie odnośnie takich tematów i tego Roswell z 47, o czym tutaj mówiłem, nawet odczytywałem właśnie te scenogramy z przesłuchań tego szaraka. Jest to na kanale przecież też, jeżeli chodzi o to przesłuchanie, Matylda O'Donnell robiła to przesłuchanie i wydała książkę ze scenogramami z tego i pośmiertnie została wydana, żeby właśnie nie miała ona problemów ze strony marynarki wojennej, która się głównie zajmuje takimi przecież kontaktami, tak jak Delta Force i różne inne służby, które w rzeczywistości dokładnie tym się zajmują, a nie jakąś marynarką wojenną, tym też może trochę, ale generalnie tak naprawdę działania wywiadowcze tajnych służb różnych polegają właśnie na przede wszystkim tuszowaniu tego typu zjawisk, dlatego że zostały te instytucje spenetrowane przez właśnie różne struktury zewnętrzne, takie tak zwane zewnętrzne, poprzez udostępnianie technologii różnego rodzaju i tworzenie właśnie pseudokonfliktów po to, żeby się państwa zbroiły i nie ufały sobie wzajemnie i przez to można łatwiej kontrolować różne rządy i infiltrować, prawda? Także warto to wiedzieć. No i też posłuchamy sobie, co tutaj Trinity nam powie na ten temat i będzie to zalinkowane w komentarzu podwieszonym, jak i w opisie filmu. Także zapraszam do zasięgania informacji na portalu nwk24.pl, do również subskrybowania na Facebooku, ponieważ tam też będzie to publikowane właśnie na naszej stronie facebookowej, jak to niektórzy mówią, i zaczynamy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Trinity z tej strony. Chciałabym, żebyśmy się przyjrzeli pewnej propozycji Senatu, nowej propozycji Senatu, która ma na celu ustanowienie Biura do Spraw Nadzoru i Rozwiązywania Anomalii w celu gromadzenia informacji na temat UAP, czyli UFO. Mówimy o amerykańskiej poprawce, nie polskiej, tylko amerykańskiej. Chodzi o to, to ostatnio wzbudza ogromne zainteresowanie nie tylko u Coreya Gooda, co jest rzeczą oczywistą, ale u wielu, wielu osób. Chodzi o to, że ta propozycja została po cichu złożona 4 listopada 2021 roku, czyli teraz niedawno, przez senator Kirsten Gillibrand, senator stanu Nowego Jorku, jako możliwa poprawka do ustawy o autoryzacji obrony narodowej na rok fiskalny 2022. Cały Senat USA może zająć się tą ustawą przed końcem listopada. Żeby zrozumieć, o co chodzi, to musimy się troszeczkę cofnąć, <clears throat> ale niedaleko. Cofnijmy się do gdzieś 2017 roku, kiedy to zainteresowanie niezidentyfikowanymi zjawiskami lotniczymi wzrosło, odkąd Pentagon ujawnił właśnie pod koniec 2017 roku, że na prośbę ówczesnego senatora Harry'ego Reida, demokraty z Nevady, wdrożono program badania tych zjawisk. Urzędnicy przeprowadzili rozmowy z wieloma obecnymi i byłymi marynarzami i lotnikami, którzy twierdzą, że mieli kontakt z bardzo zaawansowanymi statkami powietrznymi, które wydawały się przeczyć prawom aerodynamiki, gdy naruszały zastrzeżoną przestrzeń powietrzną. Niektóre z nich sfilmowano, a wideo zostało upublicznione. Kiedy pilotom marynarki wojennej zdarzają się niewyjaśnione spotkania w powietrzu, to jest to kwestia bezpieczeństwa i senator Warner uważa, że musimy ją dogłębnie zanalizować, napisała w oświadczeniu jego rzeczniczka Rachel Cohen. Marynarka wojenna aktywnie zbierała zeznania pilotów, odrzutowców FA-18 i innego personelu pracującego w grupie bojowej lotniskowców USS Nimitz w pobliżu Kalifornii w 2004 roku oraz USS Theodore Roosevelt na Atlantyku w 2015 i 2016 roku. Rosnące zainteresowanie Kongresu przyczyniło się do podjętej ostatnio przez marynarkę decyzji o aktualizacji procedur dla pilotów i innego personelu w sprawie zgłaszania takich niewyjaśnionych obserwacji. Politico po raz pierwszy informowało o tym w kwietniu.
W odpowiedzi na prośbę o informacji do członków i personelu Kongresu, urzędnicy Marynarki Wojennej zorganizowali sesję spotkań informacyjnych z wyższymi rangą funkcjonariuszami wywiadu Marynarki Wojennej oraz lotnikami, którzy zgłosili zagrożenia bezpieczeństwa lotniczego.
No, wywiadu marynarki wojennej, która się zajmuje głównie marynowaniem. <laughs> No, te marynarki wszystkie marynują właśnie takie tematy bardzo często i no zobaczymy, co oni tam będą jakby publikować. Ja im w ogóle nie wierzę. Myślę, że to jest dalej spenetrowane i nie ma nad tym kontroli żadna pozytywna strona. Jak będą coś ujawniać, to pewnie w takim świetle, żeby zmanipulować na korzyść właśnie bynajmniej nie ludzi, tylko może się posłużą tym do osiągania swoich celów, ale nie wiem. A warto się w każdym razie zapoznać, także będzie to zalinkowane. Pozdrawiam serdecznie, do następnego, hej.